Klasyka. Dobra, idę dalej. I lecę na wykopki. Bo taki był mój cel, prawda? O kurde, ale brum brum brum. Czwarta pięćdziesiąt pięć, moi kochani. Leci samotny wilk, Janusz. Pozdro oczywiście. Wschód słońca, mgły nad stawami, a gdy poranne wstają zorze, Artur dalej spać nie może. Słowiki, kanarki i inne papugi śpiewają. E, co jest ważne? Tu jest ważne, kawusia, obok złomisia, złomiś śpi jeszcze. Ja już byłem na jednej akcji, bo jestem na nogach od trzeciej pięćdziesiąt, tak się obudziłem, nie mogłem zasnąć. Także mówię, co będę leżał i gnił, jak mogę iść na akcję, nie? No i byłem, a teraz jadę na wykopki. Aha, i oczywiście link do kanału Janusza będzie w opisie. Polecam mega spokojnie puszko i butelko zbieranie w Deutschlandach! <laughs> Wszedłem w las po drugiej stronie. Mówię, przejdę się, zobaczę, co tu słychać. Widzicie już ten pagórek, wzgórek, jak to powiedzieć. A w środku okopu, słuchajcie. No już widać. Już widać, co tu się święci. Patrzcie. Opa. O, jakiś kabel. E, to tylko otulina z kabla, ja. Miedź już dawno zabrali. Zobaczcie. Takie rzeczy. Czekajcie, włożę rękawiczki. Tu jest jakaś taka stara, zapomniana droga leśna. Także jeździli pewnie traktorami gdzieś tam na pole, za las, bo ten las się przecież gdzieś kończy. No i wywozili. Jak to było w tamtych czasach właśnie. Każdy miał swoją dziurę i ją zapychał. O kurde. No grubo. Ale dobrze chociaż, że szkło tu jest czyste, a nie takie zmazane. Także szkło będę do Bystrej zawoził. O, kibel, siatka. Także i złomik będzie. Takie rzeczy widzicie. Pytanie, jak głębokie są te pokłady. O, komar na czole mi siadł. O, szampon.
Słoik z plastikową pokrywką. To ciekawe jest. No, dobra. Nie będę tego... O, pet. Zobaczcie gościa. Biały pet na wagę. Nie będę tego rozgrzebywał. Idę się jeszcze chwilkę rozejrzeć, jak to tu wygląda, czy nie ma drugiego takiego dołu, albo i trzeciego. O, stare pety, bo bardzo grube, sztywne, póki Unia nie zmniejszyła ich zagęszczenia, nie? Bo to wszystko były regulacje unijne, żeby zmniejszyć zagęszczenie. No jest grubo, powiem wam. Nakrywka ze znicza, podstawa ze znicza, flaszki, coca i cole, talerze. No, klasyka. Dobra, idę dalej i lecę na wykopki. Bo taki był mój cel, prawda? O kurde, ale brum, brum, brum. Niestety jeden dół obok. Jest dokładnie tak samo. Tu była pralka. O, jakieś ruły. Ruły to nie. O, słyszeliście? Jest dokładnie to samo. szesnaście ton szkła. <laughs> Żubrówka z patykiem jakimś. Tak to wygląda. Oleje. No, to idę dalej. Znalazłem denima pod drzewem. Leżał. Leżał i pachniał. <laughs> Tym razem słońce wschodzi, a nie zachodzi. Czyli co? Czyli będzie cima. Ale to tylko przez chwilkę. Śmieci z poprzedniego wypadu zapakowane, szkło jeszcze puste, urobek pusty. I nawet nie wiadomo, czy coś wpadnie, bo został mi tutaj tylko ten fragmencik. No i trzeba będzie dziurę zasypać. I tyle. I <laughs> przemieścić się dalej, nie? Dobra, kopiemy, nie gadamy. Do urobku wpadł cały jeden gwóźdź, plus taki drucik aluminiowy. Tu wychodzi przypuszczalnie ostatnia flaszka z P R L u.
No, taka lekko niebieska. Tu jest jeszcze jakiś słoik. No i jak to mówią, wszystko się gdzieś zaczyna i wszystko się gdzieś kończy. Także chyba właśnie skończyłem. Jeszcze chwilkę pogrzebię. Pozbieram to, czego wcześniej nie zauważyłem. I zasypuję wszystko. Ptacy mi się tu drą. Słuchajcie, kawał blachy fajnej. Taki słoik fajny. Będzie na pieniądze. To wpada do urobku. Tu jak się okazuje jeszcze troszkę jest, słuchajcie. Ja już chciałem kończyć, a tu zobaczcie. Szyby na razie walę do śmieci, ale ja sobie to pod domem wszystko wysegreguję. Także chyba chciałem to do urobku przedwcześnie zakończyć, zatriumfować, ale jak sądzę, niewiele już tego zostało. Ła, jakieś babry. Także jeszcze to ściągnę. O, tu jest, patrzcie, jaka fajna. Na korek. O, piękna wpada. No kurde. Zrobiło się na koniec złomowo. Rozbita. Dzięcioł mi tam gdzieś stuka. Stuku puka. Konserwa, ale z farbą do hasioka. Dobra, jeden ogryzek jest. A to też jest. O, patrzcie jaki opornik. <laughs> To mi chyba idzie złomowa nagroda z okazji zakończenia tego wysypiska. Za upór. I nie wiem co jeszcze, ale tak to wygląda, że to jest chyba jakaś forma nagrody za to, żem uparty. A przynajmniej tak to sobie będę tłumaczył. Za to wybieranie tych szkiełek. <laughs> Ale ja to lubię robić, uwierzcie mi. Osłona zamka wyszła z takich starych drzwi. O, fajnie. Wpada. Tu jeszcze coś tylko jest i, i będę to wszystko zasypywał. Takie ostatnie artefakty. O, tu jest jeszcze wek. Dobrze, huta.
Tak, i tu należą się pozdrowienia dla Mireczka i Justyny z kanału Co w ziemi leży. Piękna naftówka mi wyszła, <laughs> piękna, oczywiście potuczona. On ostatnio wyjął przecudowną niemiecką e, z początku, znaczy z początku, czy tam z pierwszej połowy dwudziestego wieku. Także fart piękny. Pozdro Mirek, uściski Justynko. Link do kanału Mirka i Justyny będzie oczywiście w opisie. A ja tu jeszcze jakieś złomy. O, i szkła czuję. Jeszcze buteleczki chcą wyjść. Sprawdziłem, słuchajcie, tutaj w dół owi popyla. Sprawdziłem w dół, tam już jest pyszna gleba. Ach, jaka ładna. Super, cała. Ła. Na targ staroci. A, dupa. Nie na żaden targ staroci, tylko do huty. Koniec, moi drodzy. Ściana jest czysta. Wszędzie wszystko jest czyste. Pyk. O, chociaż tam coś jeszcze widzę. Zaraz to sprawdzimy. Tyle złomiku. Fajnie. Ostatnią rzeczą, która wyszła stąd, piękny, grubościenny słoik. Szkoda, że nie niebieski, ale do huty wróci. Idę jeszcze tamto sprawdzić, upewnić się i zasypujemy grajdołek. No, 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 jakbym tu nie kopnął, to by taka zdrowa pucha nie wylazła. Gdzie to się tak wkleiło? W tą glebę tutaj. No, o, jeszcze jest, zobaczcie. Jakieś magii. Jeszcze tu coś czuję. O, jest. Król Polmos. No, ładnie się to wszystko zakamuflowało. Ale nic, już i tak mam bliżej jak dalej, więc jeszcze chwila relaksu i, i koniec. Tak, moi kochani, wyszedł ostatni gruby złom. Śmieci jest tyle. Szkła, jeszcze dwa chemaksy gliwice wyszły. I koniec. Także co robimy? Zasypujemy i lecimy dalej z tematem. I tak, moi kochani, jakieś trzysta, może trzysta pięćdziesiąt kilo surowca wtórnego wyjechało z tego rowu. Tak wygląda po moim przejściu. Można by powiedzieć, że zrekultywowane. Trzy siaty, jest urobek, są śmieci, jest szkło, ale to nie jest wszystko. Idę jeszcze dalej pokopać, bo tam jest kolejne wysypisko do usunięcia. Także idziemy działać.
Daleko się nie przemieściłem, bo gdzieś stamtąd. I mamy tutaj kolejną zwałóweczkę. Ale tu będzie czyste szkło wychodziło. A czy będzie, nie będzie. Zależy, na jaką głębokość to wszystko schodzi oczywiście. Bo widzicie, że tu też jest na bogato, ale faktycznie tu będzie czyściutkie szkiełko wychodziło. O, bateria. O, są też szyby. Stęskniłem się za szybami. Jest jakiś brutal. Tu są ewidentnie młodsze śmieci. Ewidentnie. Zobaczymy, na jaką głębokość to wszystko schodzi i... Co to jest, jakaś zabawka? Nie. Dobra. Sprawdźmy, co wyrzucali z tego domu. Są musztardóweczki w dużej ilości. Robki. No i plastik się już pojawia. Także ewidentnie śmieci są młodsze, ale też czystsze, bo nie są jakoś głęboko zasypane. Dobra. Dopakuję się i będę znikał, rozpoczynając kolejny epizod. Najlepsze jest to, że spośród miliona siatek, które mam w samochodzie, na urobek wybrałem tą bez uszu. No, po, pourywane ma uszy, co poradzić. Jakoś sobie damy radę. Zrobiło się jakby swojsko. Polsilverek wyszedł, dawno nie było. Łow mordę. Cóż to za pomrów taki dziwny. Kornel mi pisał pod ostatnim filmem, gdzie takiego podobnego wyjąłem, że to jest nasz e, rodzimy, żeby tego nie zabijać. No ja nie zabijam, jak nie jestem u siebie w ogródku, także tego też nie zabiję. Zwrócę mu wolność, tylko chałupę mu zawinę, nie? Ale co chciałem wam powiedzieć, dużo leków, dużo leków. E, warcaby wyszły, to sobie zostawię. E, popełniłem co najmniej dwa błędy, czyli wziąłem za małą taszkę na śmieci, ale kto by przypuszczał. E, tu sobie robię bazę szklano-porcelanową. No i wziąłem taszkę z pourywanymi, z ostatnich wykopków ta taszka jest z pourywanymi e, tymi uszami. No ale niestety, co poradzić. Natomiast tutaj widziałem jakiś obły kształt.
To chyba był garnek. O tu, patrzcie. Garnek czy reflektor ze starego auta? No raczej to drugie. Dobrze. Jakiś, nie wiem, Wartburg, Syrena. Może Mercedes. Nie uwierzycie, ale mam drugiego naszego. Nie napływowego luzytańskiego, tylko naszego pięknego. Także no widać, że nasze od razu piękniejsze. Słuchajcie, różowe tableteczki. A nie, to niebieskie miały być. Dobra, sorry. Tu będzie mosiądz. Tu jest złomik, złomik. Stary taki dla niemowlaków ten. E, do wkładania chyba, wiecie, tak, w takie otworki do rozwijania manualnego. O, kabel jakiś chwyciłem. Będzie na kilogramy. Tak sobie siedzę i tak delikatnie, powiem wam szczerze, sobie dłubię w tym wszystkim. Wybieram, sprawdzam. No i przyznam szczerze, że następnym razem, jak tu będę, a będę, <laughs> to wezmę ten siatki, żeby już segregować szkło, wiecie, na białe i kolorowe, bo to jest, że tak powiem, podwójna robota. No i niestety, ale dużo, bardzo dużo szyb zaczęło wychodzić. To jest, no nie lubię w szybach kopać, także to jest dla mnie zły sygnał, ale no wiadomo, szyby się tukły. I co? I jeszcze dosłownie parę minut i będę znikał, ponieważ tu już jest pełno, a tu już jest ciężko, nie? Tu też zresztą lekko nie ma, a uchwytów zapomniałem zabrać z domu. <laughs> O, tam leżą jeszcze butle. No, tu będzie co robić, ale tak jak mówię, póki co się stąd wycofuję. Aha, ty uciekaj, a ja szampona zabieram. I następnym razem zabieram już siatki do segregacji szkła również, żeby nie robić podwójnej roboty. No bo jak wiecie, czas to pieniądz, jak mówią biznesmeni. Jeszcze chwilkę, jak coś fajnego wpadnie, to powiem wam szczerze, że relaksuje mnie to siedzenie i wygrzebywanie takich szkiełek. O, czyżby kawa Marago w dobrym stanie, jak się w rękach nie gniecie, to znaczy, że będzie coś z tego. Wyszedł jakiś antyczny Nie, nie wiem, klocek? Jakiś... Nie mam pojęcia, z czego to mogło być. Ale zostawiam, bo stare zabawki choćby za grosze, ale się sprzedają. A tu mam takie płytki stalowe. Nie wiem, co to jest. Ale też zabiorę. O, wszystko? Nie, jeszcze patrzcie, ile tego. Dobrze, że mam siatkę bez uchwytu, prawda? No właśnie. Jeszcze, zobaczcie. Ale z czego to? Jeszcze więcej. Jeszcze, jeszcze. I jeszcze. Kurde, nie chcę tam paluchem za bardzo grzebać. Takie kształtki, widzicie? Ale co to jest? Nie wiem. Jakieś szczęki hamulcowe albo coś? Nie mam pojęcia. Ale jest złomik. O, jeszcze tego więcej jest. Jeszcze i jeszcze, i jeszcze, i jeszcze. Kurde, dobra. Jak wyjmę wszystkie, to zobaczymy. Pokażę wam, ile tego było. Zasadniczo nie było już tego dużo, ale tu się robi ciekawie, bo schodzimy w głąb i powiem wam szczerze, no surowca tu nie braknie na długie godziny. Tu jest kabel miedziany, ale tu się gdzieś zanurza, więc go nie wyciągam. Wyszedł wek i on jest cały sprawny, także on pójdzie na targ starości. Patrzcie, znowu pomrów ten nasz. Ja nie wiem. Ludwik, proszę, jaki piękny, to sobie weźmiemy. Może dosztukujemy do niego nakrętkę. A tak oprócz tego, to wiecie co, to będę znikał, ponieważ ja już nie mam gdzie tego wszystkiego pakować. Dlatego nie będę już dopakowywał, a nie chcę tutaj też. Ja wiem, że ciekawość jest oczywiście, bo jest, nie ukrywam, ale na następny raz się przygotuję bardziej. Po prostu zabiorę raz, że worek na szyby, na segregację tych szkła na kolory. Już nie dokładam, bo to jest ciężkie. Śmieci, worek na śmieci, większy oczywiście. Tu jest fajnie, bo niedaleko autem stoję. Także, o, jaki fajny po tabletkach. Także y, można robić kursy w te i we w te, prawda? Napełniać wory. Fam, fam, płyn, coś tam.
No i widzicie, niby już nie chcę, niby już muszę iść, ale jeszcze i jeszcze jest, no taki nałóg troszeczkę. Musztardówka? Nie. Woda brzozowa albo coś takiego. Może będą fajne buteleczki z całymi kalkami, bo tu widzę dosyć to tak fajnie zachowane. Dobra, trzymajcie się, papaty. Podsumowując, złomików padło cztery i pół kilo. Po drodze ta w lesie pójdzie za czterdzieści groszy, te pójdą po pięćdziesiąt groszy, czyli mamy dwa pięćdziesiąt, dwa dziewięćdziesiąt, a te pójdą po złotówce dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, czyli dziewięć złotych. Tutaj mamy to, co leci do leków. Aha, szkła było sześć i pół kilo. To muszę obtłuc. To nie mam pojęcia, co to było. Ale <laughs> zobaczcie, ile warca wyszło. O. Ja ostatnio z córą w warcaby w Jedlinie Zdroju grałem. I raz mnie nieźle, kurde, wyrolowała. Ograła mnie jak, kurde, małe dziecko. Znaczy ja jako małe dziecko oczywiście. To też nie wiem co. To i to może być komplet, bo jest taki sam plastik. Nieważne. Ta buteleczka ze mną zostaje. A tu jest taka ładna, opisana, ładny, bo to słoik z bakelitową zakrętką. I tu jest taka ładna nazwa Łuknica. I ja już wszystko poczytałem, słuchajcie. Łuknica dwieście. E, Łuknica nie ma już takiego miasta, bo miasto zmieniło nazwę na Łęknica. Huta Szkła zakończyła działalność w dwa tysiące piątym roku. Tu jest pęknięte niestety, no ale bakelity tak mają. Także to zostaje. Świetny wypad, śmieci są już w śmieciach, to leci do leków, to zostaje, będzie pomyte i e, pójdzie na Allegro. Złomik, butelczyny, jest elegancko. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się papaty, ósma rano, a ja już po wypadzie. Jest pięknie. Aha, i jeszcze co znalazłem przy drodze. Grill z nierdzewki, taki o, pogięty tutaj. Także będzie jeszcze nierdzewka. Zaraz w ogóle jadę na złom z tym wszystkim. Ja wiem, że złom jest nieopłacalny, <laughs> dlatego jadę go zawieźć. Nawet nie wiedziałem, że tyle się tego zebrało. To to nie wiem, jak wrzucę do auta, chyba na raty. Tyle nierdzewki, może z półtorej kilo będzie. No dobra, to jedziemy, spieniężmy to. Powiem wam, że dygnąłem to, ale patrzcie, tu się aż plastik potargał, on się dosłownie potargał. Także ten kalfas już chyba albo będzie mniej w sobie nosił, albo po prostu pójdzie na hasiok. Ale zapakowane, jedziemy to wszystko oddać. Słyszycie to?
W tym prawym gniazdku po jaskółkach Kopciuszek drugi lęk prowadzi. A na skupie <laughs> przywitały mnie. To jest chyba...
Sam, no trzeba z tym troszkę.
<laughs> Ale jest fajne. To jest chyba Kermit Żaba i ta Monika. Nie, bo Monika...
Nie, nie.
Nie, Monika była żabą. <laughs> Ale fajne.
Monika była żabą, tak.
Tylko że czas je sponiewierał, potargał je. No ale nic.
Ale tu, je, tu jest, no z główką trzeba tu zrobić.
Ma coś z główką, tak?
No z główką.
<laughs> Patrzcie, jak niewiele brakło. Ja pierdykam. trzysta gram. Jak mówi stare dobre powiedzenie, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Yy, osiemdziesiąt siedem złotych zarobione. Pani Jasia jeszcze trzydzieści groszy mi dołożyła. Jest pięknie. Także co? Także zapełniamy od nowa, a ja idę działać dalej, bo dnia jeszcze dużo przede mną.